Cześć! I mamy setkę odcinków z serii zagranicznej. Witam serdecznie. Moi drodzy, bohaterem setnego odcinka jest gwiazda lat 80. Billy Idol. Debiutancki album artysty Vital Idol. Tej płyty niestety nie mam, więc zajmiemy się kolejnymi. Drugi album, albo też i debiutancki, nie wiem, nie patrzyłem po prostu na kolejność. W każdym razie album Billy Idol ukazał się w roku 1982. Tutaj mamy takie utwory jak White Wedding, Dead on Arrival, Nobody's Business, Love Calling i Congo Man. Tak wygląda okładka tej płyty. Wydanie Chrysalis, rok 1982. Bardzo efektowna reklamówka wytwórni płytowej. No i mamy samą płytę CHR 1377. Jest to wydanie UK. To jest wydanie UK. Proszę bardzo. Nawet powiem szczerze, że byłem w szoku, że to jest wydanie UK, ponieważ z tego kraju albumów mam najmniej niestety. Ale tak się to akurat złożyło. Kolejny album Billy'ego Idola to najlepiej sprzedająca się jego płyta Rebel Yell. Z tego miejsca pozdrawiam Rafała Prusaka, który polecał mi wielokrotnie tą płytę. Rzeczywiście tutaj oprócz utworu tytułowego jest mój ulubiony w ogóle utwór Billy'ego Idola Eyes Without a Face. 205 961. Tutaj wydanie niemieckie, chociaż też wydanie Chrysalisu. Tym razem <clears throat> oryginalna koperta wewnętrzna i sama płyta. Bardzo proszę, rok wydania 1983. Notabene mój rok urodzenia. Czyli Vital Idol musiało być w roku 81, czyli notabene jest to trzeci album artysty. Kolejny to płyta Whiplash Smile. Tak ona wygląda. 207 689. Tutaj mamy takie kawałki jak World's Forgotten Boy czy To Be All Over. Bardzo proszę. Kolejne efektowne zdjęcie Billy'ego Idola na kopercie wewnętrznej. Przeciekawie wydana płyta, dlatego że mamy, moi drodzy, taki label z twarzą artysty.
Proszę bardzo. Odwrócę, żeby było lepiej widać. Bardzo proszę. I ostatni album Billy'ego Idola, który posiadam w swojej kolekcji. Aha, no i płytka ukazała się, już powiem w którym roku. To był rok, zdaje się, 87. Natomiast ostatni album, który posiadam w swojej kolekcji, to płyta wydana w roku 1990, Charmed Life. Wiem, że była jeszcze jakaś płyta bodaj z 93 roku, która wyszła na winylu, tego niestety nie mam. No i tak wyglądał w 90 roku Billy Idol. Kolejne efektowne zdjęcie artysty i wkładka z tekstami. Fioletowy label firmy Chrysalis, 1990 rok. Dość rzadki już temat, jak wiadomo, wszystko w latach 90.